Witam wszystkich, kolejny fachowy demontaż drzwi. No i po nim przystępujemy do montażu klimatyzacji z pompą ciepła, tak, żebyśmy mogli w spokoju kończyć remont naszego domku. Do jednostki zewnętrznej podpinamy napięcie, no i ona tam steruje. Zresztą odnośnie montażu to jest pełno filmów w internecie, to sobie poradzicie. Tutaj pompa robi próżnię. Po zrobionej próżni odkręcamy zawory, no i klima hula. Możemy się grzać. Jakie będą zużycia, czy rzeczywiście jest to ekonomiczne i opłacalne i najlepsza opcja w takich domkach? Pewnie będziemy Was informować. Sam jestem tego ciekaw. No, a tu przy okazji okienko nowe. I nasza klima chodzi. Pozdrawiam.